Siemanko, witam w kolejnym filmie. Wreszcie przygoda, kurde, piąteczek. Wyrwałem się z roboty i czem prędzej tutaj nad Wisłę. Słuchajcie, dzisiaj w planie jest biwak, o ile mnie nie zeżrą robale. To biwak nad rzeką, no i gwiazdą wieczoru będzie zachód słońca. Mam nadzieję również, że wschód słońca i że uda mi się na niego wstać. No i mój trzydziestoletni namiot. Także zapraszam do oglądania. Uff, no dobra, doszedłem na miejscówę. Długo nie musiałem iść, bo to w miarę blisko, ale pierwsze co wam powiem to jest mega gorąco. Jest tutaj milion owadów, znaczy no spodziewałem się tego. E, więc pomimo tego, że jest bardzo gorąco, to i tak zaraz chyba będę anoraka wrzucał, żeby mi nie zżarły. E, także w ogóle pierwsze co, to ja tutaj muszę ogarnąć śmieci, bo poprzedni goście niestety zostawili po sobie ślad widoczny. Nie ma tego jakoś tak dużo, ale, ale trochę posprzątam, przyniosłem worek. No a potem co, pozbieram trochę drewna, zrobimy sobie jakieś ognisko, kiełbaski później. No i tak, no. No i rozkładamy ten namiot. Mam nadzieję, że on tutaj jakoś da radę. Pokażę wam go, to jest niezły kawał przedmiotu.
Huh. Ale przed chwilą jakiś latający kleszcz mi tutaj chciał na rękę. Wow. Normalnie się nieźle wierzgał, jak go otrzepywałem. W każdym razie, słuchajcie, śmieci posprzątane, chyba już jest spoko. Także zabieram się za rozkładanie namiotu. No, w końcu się udało ustawić. Zobaczcie, tak wygląda namiocik. On ma trzydzieści lat. Ja go kiedyś po prostu wyciągnąłem w jakimś e, takim konkursie, gdzie się zbierało jakieś kody kreskowe z paczek e, Malborasów. <laughs> Zobaczcie, to jest, to jest namiot marki Marlboro, nie? E, problem jego jest też taki, że e, musiałem go szybko przykryć tropikiem, bo tam ta, na, on ma na górze trochę siatki. E, no i ta siatka jest lekko przerwana, więc nie chcę, żeby tam mi robale od razu wleciały za bardzo. Wejście się nie zamyka, ten tropik. No ale ja i tak tutaj w ogóle będę musiał mieć to otwarte na noc, żeby mieć jakiekolwiek powietrze. To może być generalnie ciężka noc. A co to za potwór z Loch Ness tam płynie? Nie wiadomo, co to jest. Nie mogę bardziej zoomować. Nie widzę. <laughs> Ale... O, słuchajcie, powiem wam, że chyba muszę przyznać się do porażki, e, która polega na tym, że spóźniłem się na tą miejscówę jakieś dwa trzy tygodnie. W sensie ja tu byłem już właśnie jakieś dwa tygodnie temu. Nie było tak źle, ale ta ilość latających tu much, komarów i innych latających stworzeń jest tak bardzo przytłaczająca, że po prostu nie widzę tego. W sensie nawet nie ma do końca jak posiedzieć, żeby, no nie wiem, no po prostu się zrelaksować, bo tylko siedzisz i się odganiasz od ten, od much. Ja co prawda jestem spsikany od góry do dołu, ale niewiele to tak naprawdę wnosi, więc Zaczynam rozumieć, czemu sezon taki późno wiosenny to już jest tak naprawdę temat do, na rower, na jakieś sportowe przygody. O, zaraz tutaj <laughs> pająk na obiektyw wejdzie. No beka, powiem wam, no kurde. A taka fajna jest ta miejscowa, bo tutaj jest właśnie, postawiłem sobie namiot, jestem totalnie odgrodzony od wszystkiego. Tam mam dosłownie rzekę. E, tu jest rzeczka, strumyk z miejscem do zapalenia ogniska. No naprawdę jest super. Ale po prostu nie da się tutaj wysiedzieć, tylko co, no trzeba się odganiać cały czas, więc ja chyba po prostu zrezygnuję z tej przygody. No nie wiem, zobaczę, może jeszcze wysiedzę. Strasznie mnie kusi ten zachód słońca, ale to jeszcze dwie godziny do tego, więc nie wiem, czy mi się ten, czy mi się uda. Kurde, no. No strasznie mi przykro z tego powodu, bo tak czekałem na ten, na ten weekendzik i tę przygodę konkretną sobie wypatrzyłem to miejsce, no cholera. Ech, no powiem wam, i też czuję, że coś mnie tutaj już uwaliło, że normalnie ten, mi oko łzawi. Ja pierdzielę, no. Masakra. No a ten namiot, no to co? No dałoby radę, no. On co prawda ma trochę jakiś tam dziur, ale są pozaklejane, a podłoga jest dosyć sztywna. No tylko z tą wentylacją tu jest średnio raczej. Fuck. No nic. Także taki update'ik.
Zmieniłem lokację, bo wiecie, obiecałem wam zachód słońca, więc zamierzam dowieść obietnicę, przynajmniej tę jedną. Także no jest tutaj troszeczkę mniej tych krwiopijców. No i tak jak sobie czekamy, aż to słońce zacznie zachodzić, a już jest blisko. Porażka mnie spotkała, ale wiecie, mógłbym w sumie tego filmiku nie wrzucać, ale tak sobie stwierdziłem, dobra, najwyżej pośmieję się chwilę w komentarzach, co mnie tam to wali, a jednak cenne doświadczenie zdobyte. Pierwsze moje biwaki w sumie, więc takie rzeczy odkrywam sam. I może jak ktoś ogląda też taki niedoświadczony, to się dowie, jak to jest. No nie wiem, ogólnie nie sądzę, żebym jakoś tam dał ciała. Ja byłem na tej miejscówie wcześniej, zeskautowałem ją, było spoko. No wszystko wyglądało tak, że ten plan miał się powieść, no ale niestety no nie przewidziałem. Znaczy spodziewałem się, no, że będą te robale, ale no nie, że aż tak, nie? I to jeszcze, żeby powiedzmy same komary były, ale po prostu tych much, no a tego się nie da odgonić, no nie, no, no nie ma bata, no a ja przecież robię to dla frajdy swojej i przyjemności, no to żadna przyjemność siedzieć zamknięty w namiocie cały wieczór i, i że sobie nawet nie możesz posiedzieć, bo, bo cię jedzą, no. Także lipa. Więc takie oto mam doświadczenie. No ale nic, no, wrócę tu, tylko może bardziej na jesieni. I co, no jeszcze błędem powiedzmy było to, że to był w sumie tak wóz albo przewóz, bo no tutaj niestety nie ma żadnej takiej drugiej miejscówy w takim bliskim zasięgu, gdzie bym mógł i chciał iść. Po prostu albo ta miejscówa wypali, albo nie wypali, no niestety nie wypaliła, no i tyle. No, także smuteczek. Zanim się pożegnam, to jeszcze słuchajcie, chciałem wam powiedzieć, że fajnie, że dotrwaliście do tego punktu. <laughs> A w ogóle to po ostatnim filmiku to chciałem przede wszystkim mocno powitać wszystkich nowych widzów, bo sporo was się zrobiło. Nowych subów przybyło dużo, piąteczka. Fajnie, że jesteście. Dzięki za wsparcie tego typu. No i co, mam nadzieję, że mimo wszystko się dzisiaj podobało. Dacie uśmiechnięte buźki w komentarzach, żeby wesprzeć mnie na duchu po tym failu. I ten, do następnego, no mam nadzieję, że lepszego. A na koniec kilka ujęć z tego pięknego zachodu słońca. Strzałeczka, hej.
Słuchajcie, spotkałem pana, który powiedział mi, <laughs> że jest przejście na ten wał, którym właśnie idę. Będę miał nawet fajniejsze ujęcie zachodu słońca. Także chociaż tyle, kurde. Taka sytuacja. Ale, ale super. Ej, dobra, żartowałem, bo ten mur to się ciągnie, nie wiem, z trzysta metrów, a ja, <laughs> a ja idę z ciężkim plecakiem i aparatem, jak mnie gibnie w którąś stronę i polecę, to yy, kaplica, nie? Więc stwierdziłem, że się jednak cofnę i, i stąd wam jeszcze zrobię ujęcie. Nie no, wybaczcie, one chcą mi zjeść twarz.